Cześć, witam wszystkich, Daniel z tej strony. Jak wiemy, nie każda snajperka powala na jeden strzał w głowę, tylko MCPR 300, Victus oraz Imperial z amunicją wybuchową powalą na strzał w głowę na każdy dystans. No i jeszcze amunicja zapalająca przykładowo w SPX się powali do 47 metrów bodajże. Signal 50 nie powala na strzał w głowę, natomiast Signal 50 jest to najlepsza snajpa na rankedy, którą naprawdę polecam. Ja to lubię mówić tak zwana Morphy meta, bo Morfeusz, jeden z najlepszych graczy w Polsce, na myszce udowodnił, że właśnie tą snajperką można zrobić bałagan tak naprawdę, zwłaszcza na kwalifikacjach do World Series of Warzone i lecą chłopaki do Londynu po prostu reprezentować też Polskę. Więc tutaj macie build na Signala i gameplay, jak mniej więcej się tym strzela na rankedach, bardzo, bardzo polecam. I ponownie, jeżeli podobają się wam moje filmiki, zostawcie tą łapeczkę w górę, komentarze mile widziane, no i zapraszam was na live streamy na tym kanale oraz widzimy się w kolejnych filmach na tym kanale. Miłego oglądania. Wejdź na to, ja pierdolę.
Patrz na mnie, patrz na mnie.
Mhm. Bije mnie z okienka.
Ja wiem.
Ale nie gra agresywnie. Dawaj na dole, na mnie! Krak ma, zero ma, leży.
Jeszcze jeden, jeszcze jeden tu.
Dobra, jeszcze jeden tutaj jest. Na czerwonym moim.
Na tym?
Tak.
A idziemy, idziemy.
Nie, w środku! W środku jest, w środku jest.
On się chyba w środku u ciebie.
W środku jest, 100%.
Tak?
Rzuciłem najda. Jeszcze ja patrzę to okno.
Klatka.
Idę, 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 idę.
Czekam, spokojnie. We trzech, tak?
Robicie go, robicie go. Easy, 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 nice.
Ok.
Trak na mnie, samochód. Jakby z tej strony jedzie.
Palę bezpa, palę bezpa.
Pal bezpa, pal bezpa i patrz. O, to są te cymbały tu. Chodź, robimy ich. Wy się ustawcie na nich.
Jedziemy ich?
Ta, jedźcie, jedźcie, ja się zaraz na nich ustawię.
Dawaj górkę, dawaj górkę gramy.
Nice, nice, nice. Gdzie oni są?
Jeden się podnosi, tutaj, stary, pod nami.
Aha, to jeszcze jeden team jest z lewej. O kurde. Okej.
Jeden jest w tym budynku chyba. Za trakiem.
I typy na mnie, typy na mnie. Tu, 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 z tej strony.
Ale.
Dostał, bez kebów jest. Dostał heady. Jeden ghost. Oni są...
To oni wrócili. Te śmietniki.
Cracked, cracked, cracked.
Pierdziela.
No, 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 knock, knock, knock.
Są te boty, są te boty, są te boty.
Ten bliżej jest knock.
Nie mogę wejść.
Dobra, ja chcę tapa.
Gdzie on jest?
Tu, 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 tu. Tu.
Oni się leją między sobą, ja wam live markuję, gdzie są. Jeden jest tu. Cały team jest tutaj. Ja se lądować na ammo?
No jakiś fajnie lądować?
Dobra, ja ammo.
Ej, a już tu lądowali na dach?
Ta, oni tam są, ja ląduję na ammo, wy tam możecie lądować, jak chcecie.
Ty, dawaj Archie ze mną.
Oni lądują w dół, oni lecą w dół, lecą w dół. Tam na ten domek niżej. I jeden został, jeden został! Tutaj waszej lewej, waszej lewej.
Leży.
Nice. Dajcie tapa, dajcie tapa, dobra. Chill, chill, chill.
Drugi ma zero.
Kolejny leży.
Dawaj.
Gdzie oni są? Podniesie się.
Ten za nami się podniósł.
Ten się podniósł pod nami.
Kurwa.
Dobiłeś go tam?
On jest u was, stary!
Ta.
Na dole, no tam.
Jeszcze jeden jest pod nami.
Nie no, zero ma, what the fuck? Co jest z tą grą nie tak?
Rariko, kurwa.
Ja pie...
To jest niemożliwe, że...
Ja.
What? On z RPG już szykuje na niego. Nie, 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 nie wchodź tu, nie wchodź do, bo on z RPG-iem czeka. Czeka z RPG-iem, uważaj.
Nie czeka, nie czeka.
Stąd. To chill, ja nie wiem, ja nie znalazłem mojego sygnala.
Ja tylko sam tak nie znalazłem.
Trzymaj. Gdzie ty jest?
Znaczy nie mamy skrzynki i tak, więc...
No mam.
Ja mam skrzynkę.
A, no dobra.
Dobra, na razie trzymaj, ja rzucam. Znaczy, ja...
No dobra.
Ej, pany, czekajcie. Tutaj są, w tym budynku już.
Daj, kurwa,
A w oknie! Łani!
No, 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 daj synteksy do środka.
Oni!
Dawaj, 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 dawaj. Podnieśli się. Wow, na mnie.
Ja pierdolę, dobra, dobra.
Dajcie mi się skawować, proszę. To jest mój sygnał. Moje perki. Lol.
Lądować na was?
Tak.
Ta, dawaj no. A ten fiutes?
Ja mam flarę kolejną.
O kurwa, uważaj, uważaj, uważaj. Rzucam skrzynkę za ammo.
Dawajcie na tamten budynek, gdzie byliśmy. Typy tutaj.
Gdzie? O kurwa. Nice, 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 nice. Czy to jest lotek?
Tak, to jest lotek, to jest lotek.
Ta, widzę go.
Chodźcie do Archiego, chodźcie do Archiego.
Dobra, idziemy, idziemy. To.
Masz tą skrzynkę z kawami? Rzucisz teraz ją?
Ta, już gdzieś daję, czekaj, daj, czekaj, wejdę.
Z ammo nie mam jak coś.
Z kawami, z kawami.
Kewami mam. Ja rzucam, chill, chill, chill. Trzymaj. To...
Dobra.
Masz, uzupełnię sobie pełnię.
Rzucam smoki, trzymajcie smoki, trzymajcie smoki. Jezus Maria, besp. Ja pierdolę. Zajebiście.
Oni tam we dwójkę siedzą.
Ej, wróć. Możemy przytrzymać tych za nami.
Gdzie oni są?
Dwójka za nami.
Ta, ja zaraz na lot tam pierdolę.
Ja bym zostawił na loda ten wysoki.
Dobra, chill.
Śmietniki, kurwa, z RPG-ami.
To nie jest mój sygnał, o kurwa.
O kurwa, stary. Jak tam będzie pożoga, stary, ja puszczam nalot.
Jeden jest moc.
Jeden ok, ja puszczam nalot, stary, dobijam go. Pierdolę to. O kurwa.
Nice. Nice, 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 stary.
Jeszcze dwóch tu będzie.
Jeszcze?
Ta, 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 ta. O kurwa.
Rariko, kurwa, znowu. Goni mnie?
Teraz spierdalamy.
Nice. A, już mnie nas wyzywali od chuj jebanych. <laughs>
Holdują, holdują, skąd holdują? Krosuję!
Wysoki.
Krosuję przez open, z lewej, prawej, przepraszam.
Widzę, widzę, widzę. Ale mamy pizdę, pizdę, pizdę.
Ta, mamy, góra jeszcze nas bije.
Ej, powaliłem, stary, trzech na górze.
Na, zajebiście. Tam jeszcze jeden wylądował, stary. Ja jednego jebnąłem, też jest leży.
Będzie z voice'a.
Dwa strele znalazłem. Ej, Proxim na mnie.
Podnieśli się u góry. Ej, gramy pod nimi, gramy pod nimi.
Ty. Ta, musimy.
Tak.
On sait, t'inquiète, je vois.
Ty, może bezpa spalmy.
Dépêchez-vous quand même.
Jakąś skrzynkę coś.
Pal bezpa może.
Ej, jeden, jeden.
Na dole.
Jeszcze jeden.
Ah, ils sont joués, ils sont joués. Deux teams en dessous, deux teams en dessous.
Non, non, descends pas, descends pas, descends pas, descends pas, frérot.
Il est côté voiture.
Kiebuję się, kiebuję.
Zaraz się sklep zamknie.
Côté voiture à droite, extérieur.
Jak chcecie kupić, to kupcie teraz szybko.
On fait quoi? On fait une alliance, les gars, vous restez dans l'étage du bas et nous on reste à l'étage du
Gdzie on jest?
Tu.
haut.
Puściłem.
Cover, cover, cover.
Ok, allez, vas-y, c'est bon. Ah, Dylan, viens, on est en alliance avec eux, monte en haut.
Ej, oni są na górze, oni są na górze.
Ale...
Venez, on canard,
Ej, kup tego...
Trzech, inny team.
A, już na to nie kupimy.
Pas dessus, ils sont en dessous, ils sont
Dobra, spokojnie, będzie zaraz ten.
c'est bon. Oh, on est en train.
Ja pierdolę, ty, ja nic nie słyszę przez nich, ja pierdolę.
Ej, kolejny sklep, kolejny sklep.
Ja go rzuciłem, stary.
Dobra.
Na, młodzież, zaraz możesz ten. Jeden idzie na nas, jeden idzie na nas, te drzwi, patrz.
Ty masz siano, stary.
Oni się biją z kimś tam.
Na mnie, 0, 1 i... Ja się schowam.
Daniel, powiem ci tak. Trzeba kupić nalot i walnąć na ich nalot.
Czekaj chwilę, Ja
Daj
A, szybko, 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 szybko,
wiem, stary, tylko daj mi chwilę,
mi trzy
szybko.
bo...
koła.
Kurwa, kolejny!
Jestem na tym sklepie.
Nie wychodź tak!
Stary. Leży.
Uważaj, uważaj, uważaj. Jest ten sklep.
To jest nok,
Trzymaj, trzymaj siano, trzymaj siano, Archie.
Macie kewy jakieś?
Jeden, trzymaj.
Podnieśli się.
Ta, nade.
Macie flarę tutaj jedną.
Kolejny nade. Ja gram gaz, ja mam maskę.
Ja nie mam maski.
Ja mam. Grajcie, ja gram, ja wam rzucam smoki, stary.
Ja mam przód. Dostaję z pleców z góry.
Jest, jeden jest, krak, leży, nice.
Kolejny leci.
Nie wiem, czy pleców nie mam jeszcze w budynku.
Macie kewy?
Ta, plecy, plecy, budynek.
Masz kewa jakiegoś?
Mam, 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 mam.
Dobra, czekam, dzięki.
Plecy, plecy.
Gaz, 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 gaz!
Leży, leży, down, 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 down.
Skrzynka z kewami.
Masz, masz, chill, chill, chill. Ej, tu mamy zonę, tu mamy zonę. Albo ten budynek tu. To jest, no.
Dobra. Dałem nalot na górę.
Dobra, chodźcie ten budynek.
Dawajcie tutaj. A nie, wracamy, wracamy, wracamy.
Kurwa, czemu wracamy? Co ty robisz? No
Dalej.
Strefę będziemy mieli.
nie mów mi takich rzeczy!
Strefę będziemy mieli zajebistą, no.
Strefa. Ty.
Tu w prawo.
Za murkiem.
Ja tu stoję, ja się nie mogę ruszyć.
No to jest kilu gość.
Nice, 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 nice. Tutaj ten domek.
Macie podnoszenie szybkie?
Nie, nie mamy, nie mamy, puściłem smoka.
Nie mam.
Dobra, dostałem killa.
Knock jeden.
Ładnie.
Dojebałem go, nice.
Przed nami jest.
Ten mały domek, gdzie byliśmy, ten mały domek, gdzie byliśmy.
Przed nami. Idą. No, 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 jeden. Jeszcze jeden tam jest.
Ja muszę kewy zabrać.
Zero. Tu górka. Kurwa, z góry tutaj dostałem.
Na dole był, na dole. Wykrwaw się, wykrwaw się, Archie. Wykrwaw się, Perk, szybko, szybko.
A, dobra, wyjebałem się.
Placement grasz.
Jeden leci też powietrza chyba. Jeden jest lotek, jeden jest lotek, panowie.
No ja wiem, ja wiem.
Tu jest dwóch, tu jest dwóch. Przechodzi pod murek. Tu pod murem jest jeden.
Pode mną są.
Smok.
Tam jest dwóch.
Nie mogę przejść, kurwa. Ale sam taki karną.
Nie no. Ale giera.
Cio, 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 cio.
Mogłem biec dalej, ale to się zablokowałem tam.
Kurwa. Ja pierdolę. Dobra.
Dobra, jest top 2.
Gierka za 200 punktów.
Ta, 230 stary mam. Wykrwaw się, żeby oni ci nie dan.
Aha.
Gdzie jest panowie?